สวัสดีค่ะ เจยวีตัมเทียซึฟึภูเก็ตฟื้ไทยแลนด์ดีสัปราชัมเชียโอโดโกรเนียซากุสเคียโกฟิมูโมเยโกนาจิเจเนโกคริสโตฟาคูลา
Cześć, witam Cię. Nazywam się Krzysztof Król i witam Cię serdecznie w kolejnym wideo z cyklu Akademia Biznesu. Dzisiaj będę mówił o tym, jak nie stracić 100 tysięcy w swoim biznesie. Będę Ci mówił o bardzo jednej podstawowej zasadzie, która pozwoli Ci już uchronić mnóstwo pieniędzy przed utratą. Witam Cię teraz, jesteśmy tutaj w moim nowym mieszkaniu, które kupiłem właśnie tutaj w Tajlandii pod wynajem, czyli jako część jednego z moich biznesów. Mogę Ci tutaj pokazać, jak to mniej więcej wygląda mieszkanie. Jest to mieszkanie 62 metry kwadratowe, z dwoma sypialniami, z dwoma łazienkami, salon. Tutaj możesz się rozejrzeć dookoła, zobaczyć, w jaki sposób to wygląda. Tu jest druga sypialnia. O, proszę, i piękny widok za oknem na ponad 100-metrowej długości basen. Zaraz tam sobie też przejdziemy. Natomiast ja dzisiaj chcę opowiedzieć Ci właśnie kilka rzeczy. Natomiast zanim do tego przejdziemy, chciałbym gorąco Ci podziękować za wszystkie komentarze. Komentarze, które właśnie między innymi może i Ty, ale mnóstwo ludzi napisało pod poprzednimi filmami. Moi kochani, po ostatnim webinarze dużo właśnie udostępnialiście, komentowaliście pod filmami na Facebooku, na naszym kanale, na naszej grupie. Dawid mówi, oglądam pierwszy film Krzysztofa i mi się podoba. Świetny temat i procent ciekawości, 100% ciekawości. Małgosia Łosik, rewelacyjny pomysł. Dalej, Arek Jabrocki, Krzyśku, Janku, jesteście najlepsi, a co mi się spodobało? Twoja koszula i to, że w ogóle wpadliście na ten pomysł. Właśnie czegoś takiego mi brakowało. Czekałem na moment, w którym zaczniecie robić webinary o biznesie. Bardzo dobry kierunek obraliście, oby tak dalej. Wiola, polecam gorąco z webinarów i tak dalej. Moi drodzy, mnóstwo napisaliście bardzo fajnych wiadomości. Beata, zapowiada się bardzo interesujący webinar, szkoda, że nie będę mogła w nim uczestniczyć. Beato, właśnie teraz masz szansę jeszcze raz właśnie przeżyć ten webinar w najbliższą niedzielę o 14:00. Mirek napisał, świetny pomysł, sam prowadzę firmę, ale często nie odnoszę takich rezultatów, jakbym chciał. Mam jednak motywację, aby działać. W niedzielę będę z wami. Mirku, bardzo dobrze, mam nadzieję, że byłeś i będziesz drugi raz. Tutaj na Facebooku jeszcze więcej komentarzy. Karol Buczak, Michał napisał do nas, Monika Szczęk, Piotrek, Daniel Mralkiewicz.
Idąc dalej, Mateusz Jakulski, Sylwia Jerzyk. Moi drodzy, tych wpisów tutaj, udostępnień tego webinaru było naprawdę mnóstwo. W sumie kilkaset osób komentowało albo udostępniało, albo lajkowało właśnie ten wyjątkowy webinar Akademia Biznesu na Facebooku, moi drodzy. Było tutaj mnóstwo, możecie sobie zobaczyć udostępnień dzięki temu. Okay. Tego typu mieszkania tutaj w Tajlandii kosztują w okolicach gdzieś 500 000 złotych. Natomiast jako że jest to bardzo aktywny turystycznie kraj, można bardzo fajny zysk z inwestycji osiągnąć właśnie inwestując w nieruchomości tutaj, o czym też będę opowiadał w innych wideo. Ta okazja właśnie, że tutaj akurat tydzień temu zakupiłem mieszkanie, dała mi natchnienie do nagrania właśnie tego wideo dla Ciebie, wideo jak zaoszczędzić minimum 100 tysięcy w Twoim biznesie. Już za chwilkę sobie do tego przejdziemy. Natomiast chcę Ci właśnie powiedzieć, w jaki sposób to wygląda. W jaki sposób wygląda to, jeśli Ty prowadzisz biznes przez długi, długi okres czasu i jak uchronić się przed tą pułapką. Pułapką, która nazywa się ciągłe reinwestowanie w Twój jeden biznes. To jest sytuacja, która zdarzyła mi się wielokrotnie w życiu i przez pierwszych kilka lat, kiedy w ogóle prowadziłem firmy, moje niektóre biznesy dochodziły nawet do obrotów kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, natomiast cały czas sprawiało to, że ja w zasadzie swoich pieniędzy nie wydawałem wtedy dużo, bo całe zarobione pieniądze reinwestowałem z powrotem w biznes, reinwestowałem w biznes. I im więcej ty reinwestujesz w swój biznes, tym niestety stajesz się bardziej lekkomyślny w wydawaniu pieniędzy. I to jest ten problem. Wtedy pojawia się problem, ponieważ wtedy nie myślisz za każdym razem nad każdym kosztem. Jeśli startujesz na przykład z firmą i masz na początku 2000 zł i to jest cały twój kapitał, który możesz wydać, żeby rozpocząć jakąś firmę. To bardzo dokładnie liczysz każdy grosz, bo wiesz, że to są twoje dwa ostatnie tysiące i jeśli nie zaczniesz z nich robić od razu jakichś pieniędzy, to twój biznes upadnie i cała idea się skończy. Natomiast jeśli masz w kieszeni na przykład 200 tysięcy, to zupełnie inaczej wydajesz te pieniądze i wtedy zaczyna się taki spending spree. Zaczyna się coś, o czym właśnie zaraz Ci opowiem i zaproszę też dzisiaj kolejnego gościa. A my przejdźmy sobie w kolejną lokację właśnie tu przy tym mieszkaniu.
Tu jak widzisz właśnie przepiękny basen, siłownia na terenie, przepiękna zieleń, wspaniałe. Uwielbiam te mieszkania tutaj w Tajlandii, uwielbiam w nie inwestować, czuję po prostu, że to jest dobra rzecz. Natomiast w swoim życiu wcześniej nie było zawsze tak dobrze, ponieważ potrafiłem stracić mnóstwo pieniędzy inwestując je właśnie w coś, co nie było do końca przemyślane. Bo gdy twoja firma, tak jak powiedziałem, gdy ona zaczyna zarabiać więcej pieniędzy, to zaczynasz zatrudniać ludzi, którzy nie są ci tak naprawdę potrzebni, zaczynasz wynajmować większe biuro, zaczynasz inwestować w reklamę, która nie jest potrzebna. Na przykład w jednym przypadku mojej aplikacji mobilnej na samym starcie wydałem 15 tysięcy w ciągu jednego dnia na reklamę. Sprawdziłem po kilku tygodniach, jaki był efekt tej reklamy, zarobione $2. Więc całkowicie wyrzucone pieniądze, mógłbym równie dobrze je tutaj spalić albo wrzucić je gdzieś w krzaki. Więc nigdy wcześniej tego nie robiłem, kiedy miałem jakiś limitowany budżet, natomiast gdy więcej pojawiło się pieniędzy, automatycznie człowiek się rozpuszcza. I powtarzam to wielu moim przyjaciołom. Mam wielu przyjaciół, którzy właśnie jak zaczęli zarabiać, to efektem tego jest to, że im więcej zarabiają, tym więcej wydają i dalej nie ma nic z tego oszczędności. I zostajesz później z takim czymś, bo właśnie tak jak powiedziałem, firma ma swój początek, ma swój koniec, czyli prędzej czy później twój biznes zawsze upadnie, musisz być na to gotowy, musisz być elastyczny tutaj, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, nic nie trwa wiecznie, wszystko się tak zmienia często co rok, co dwa, że musisz być przygotowany na to, że po prostu twój biznes to nie jest już jak dawniej było firma rodzinna, która przez 70 lat będzie działać przez pokolenia, tylko to jest biznes, który prawdopodobnie w ciągu kilku lat może po prostu dla ciebie wygenerować odpowiednią ilość pieniędzy i później możesz go sprzedać, przekształcić w coś innego albo stworzyć nowy. I właśnie chcę ci tutaj pokazać historię mojego przyjaciela Piotrka Motyla, który właśnie w podobny sposób też w życiu myślę, że zmarnował mnóstwo pieniędzy, ale niech on ci o tym opowie.
Jeszcze to było w czasie 2007-2008 roku, a generalnie zajmowaliśmy się hurtową sprzedażą części akcesorii podzespołów serwisowych do komputerów, jak również i telefonów. W tamtym czasie no, firma była jednym z liderów branży, jeśli chodzi o sprzedaż na Allegro. Przychody miesięczne to jest około 500 000 złotych, realizacja wysyłek miesięcznych to jest między 3 a 6 tysięcy wysyłek, tak? A jak również firma w tamtym czasie zatrudniała 8 pracowników. I teraz chciałbym Ci opowiedzieć, jak wyglądał problem przeinwestowania. Może się z tym spotkałeś, a jeśli nie, no to przynajmniej opowiem Ci, jak to u mnie wyglądało. Przede wszystkim to, że nie robiłem odpowiedniego zestawienia finansowego.
To było skutkiem, że nie wiedziałem, jakie są realne przepływy finansowe i nie wiedziałem, jaki jest stan w ogóle rezerwy finansowej. Wtedy w ogóle nie tworzyłem tej rezerwy. Przede wszystkim jeszcze kolejnym problemem, takim drugim, było to, że wszystkie zarobione pieniądze inwestowałem w firmę, a to jest, jak wiemy, wkładanie wszystkich jajek do jednego koszyka nie jest najlepszym pomysłem. Kolejny problem był to zbyt szybki i niestabilny wzrost firmy, znaczy wzrost sprzedaży i wzrost pozyskiwania klientów, a także nieracjonalne tutaj ponoszenie kosztów stałych, tak, i dodatkowo zatrudnianie nowych ludzi bez racjonalnego uzasadnienia i uwzględniania chociażby sezonowości. Jak ty się możesz przygotować przed tym, żeby nie przeinwestować? Jak się przed tym ustrzec? To przede wszystkim od pierwszego miesiąca prowadź rzetelne zestawienie finansowe. Ustal, że 10% zysku, jaki w firmie zarabiasz, to po prostu przeznaczysz na stworzenie poduszki finansowej. Policz też, jakie masz miesięczne koszty stałe i ustal sobie, że powiedzmy stworzysz sobie taką poduszkę finansową na 3, a najlepiej 6 miesięcy funkcjonowania firmy, nawet jeśli nie miałbyś żadnych przychodów. A jeszcze jeśli taka kwestia, nim zdecydujesz się na podwyższenie kosztów tutaj stałych, to powinieneś wiedzieć, że warto się niekiedy zainteresować outsourcingiem, bo to daje niesamowite możliwości, jeśli chodzi o oszczędności, o planowanie kosztów, a także zapewni Ci awaryjne wyjście na trudne czasy. Jeśli chciałbyś więcej znaleźć takich praktycznych materiałów, to zapraszam Cię również do mojego projektu Biznes ponad granicami, który na pewno znajdziesz w internecie.
Więc jak widzisz, Piotrek również nauczył się tej zasady na swojej skórze i dlatego, ponieważ ja chcę Ci pomóc, chcę, żebyś nie popełnił, ja już od 14 lat tworzę różne firmy, prowadzę swoje biznesy, popełniłem mnóstwo błędy, straciłem mnóstwo pieniędzy, dlatego też właśnie w najbliższą niedzielę, wyjątkowo na Waszą prośbę, zrobię powtórkę tego ostatniego webinaru właśnie Akademia Biznesu, gdzie będę mówił o wszystkich tych rzeczach, których nie powinieneś robić mając biznes, czyli jak oszczędzić właśnie mnóstwo pieniędzy i również w jaki sposób powinieneś znaleźć pomysł na biznes, później zaprojektować go i później kontynuować, tak żeby ten biznes przyniósł Ci radość, spełnienie i zyski. Więc w niedzielę o godzinie 14 będzie webinar, jeszcze raz Akademia Biznesu. Natomiast na tym webinarze będziesz miał jednorazową jeszcze możliwość, bo już niedługo startujemy z kursem, właśnie tym długim, 10-tygodniowym kursem, płatnym oczywiście, Akademia Biznesu, gdzie będziesz mógł zdobyć praktycznie całą wiedzę, jaka jest Ci potrzebna, żeby stworzyć biznes, zwłaszcza biznes, który działa przez internet, biznes, który daje Ci dużo wolności, który nie będzie tracił Twoich pieniędzy, gdzie ryzyko będzie zminimalizowane, a Twoje zyski zmaksymalizowane z tego biznesu. Więc właśnie w tym kursie Wspólnie z Jankiem będziemy Cię uczyć, jak poprowadzić firmę od momentu, kiedy rodzi Ci się pomysł, albo nawet nie masz pomysłu. Będzie tam mnóstwo pomysłów, które my podamy i podamy również strategię, w jaki sposób zdobyć ten pomysł na biznes, ale również nauczymy Cię, jak założyć firmę, jak ją skonstruować, jak nauczyć się sprzedawać, jak sprzedawać przez internet, jak robić marketing internetowy. Więc będzie właśnie w niedzielę możliwość zapisu na to. Natomiast wracając do dzisiejszego tematu, chcę Ci pokazać tutaj kilka sylwetek osób, które straciły właśnie w ten sposób. Kiedy zaczęły zarabiać za dużo pieniędzy, to nie ogarnęły swojego bogactwa. Nie wiem, czy wiesz, ale 98% ludzi, którzy wygrają miliony na loterii w ciągu 2 lat od wygranej, ma mniej pieniędzy niż miała przed tą wygraną, bo oni nie są przyzwyczajeni, żeby te pieniądze zarabiać. Dlatego młode dzieciaki, które mają bogatych rodziców i od nich dostają kasę, one nigdy w życiu nie nauczą się same kasy robić. Nie nauczą się tej kasy oszczędzać i zarządzać z nią. Dlatego fortuny rodzinne tak często są po prostu marnotrawione właśnie przez kolejne pokolenie, które samo nie zarobiły tych pieniędzy, nie nauczyło się nimi zarządzać, bo wszystko siedzi oczywiście tutaj. Także kto był właśnie z tych osób? Między innymi na początek Dennis Rodman. Opowiem Ci tutaj, pokażę Ci jego historię pokrótce. Dennis Rodman, pomimo tego, że w <laughs> swoim okresie sławy, kiedy zarabiał mocno w NBA, zarabiał 27 milionów dolarów. Pomimo tego zbankrutował, także nie miał nawet, żeby płacić 800 tysięcy dolarów alimentów na swoje dziecko i na swoją żonę. Następna osoba, Nicolas Cage. Ten pan, którego wszyscy znamy i który grał w wielu, wielu, wielu filmach, moi drodzy, również miał duże problemy finansowe pomimo zarobków, które sięgają wielu, wielu milionów dolarów. Skończył z 14 milionami zaległości podatkowych w IRS, czyli w takim urzędzie skarbowym w Ameryce. Następna osoba, Mike Tyson. Tu mamy rekordzistę, prawie. Kolejny rekordzista, Mike Tyson, zarobił ponad 400 milionów dolarów w swojej karierze, natomiast skończył z 450 milionów dolarów długu. Moi drodzy, to pokazuje właśnie, że niezależnie od tego, ile zarabiasz, jeśli nie potrafisz zarządzać swoimi pieniędzmi, czy to prywatnymi, czy to pieniędzmi firmy, masz szansę, żeby jeszcze zostać z ogromnymi długami większymi niż to, co zarobiłeś. Kolejna osoba, Michael Jackson. To już jest rekordzista, gość, który miał miliony, ale wydawał je jak miliarder. <laughs> Także tu już zobaczysz za chwilkę fajną historię. Pomimo tego, że miał kontrakty, które opiewały na miliard dolarów rocznie, zbankrutował. Jego wydatki miesięczne na sam jego dom, na utrzymanie tego domu to było 10 milionów dolarów kosztów. Wydawał cały czas takie gigantyczne pieniądze, że w zasadzie zostawił po sobie jedynie ogromne długi i zero jakiejkolwiek gotówki. Okej, więc jak widzisz z tych historii, nie tylko zdarza się to ludziom, którzy tworzą małe firmy, ale też najbogatszym osobom i może ci się to zdarzyć na każdym etapie twojego życia, dlatego chcę cię przestrzec, żebyś właśnie stosując kilka zasad, które za chwilę ci podam, mógł w swoim życiu zaoszczędzić Tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy, a być może i miliony. Jakie to są zasady? Przede wszystkim pierwsza taka, nie podchodź do swojej firmy emocjonalnie. Traktuj ją jako biznes, nie podchodź do niej, że to jest jedyny twój w ogóle, twoje dziecko i musisz je całe pieniądze w to ładować przez całe życie. Nie rób tego, większość ludzi się na tym przejechała, uwierz mi, że ja przez to przeszedłem, straciłem mnóstwo pieniędzy przez to. Traktuj ją jako biznes, kiedy przestaje przynosić zyski, albo restrukturyzujesz, albo zamykasz i otwierasz nową. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nie reinwestuj wszystkiego w jedną firmę. Czyli staraj się zawsze mieć równolegle jakieś dwie nogi. Stół, żeby dobrze stał, musi mieć cztery nogi. Więc ty także powinieneś mieć kilka nóg, na których stoisz, tak żeby twoje finanse, twoje bezpieczeństwo finansowe było cały czas w jakiś sposób zapewnione. Kolejna rzecz jest taka, dywersyfikuj. Czyli nie inwestuj tylko w biznes, bo różnie wygląda z koniunkturą. Staraj się inwestować jak najbardziej dywersyfikować. Jest stara żydowska zasada, która mówi o tym, że powinieneś 33% inwestować w złoto, 33% w nieruchomości, 33% w biznes. Więc również staraj się mniej więcej tą zasadę stosować. Ja to samo robię, tak jak widzisz tutaj właśnie. Teraz jest moja inwestycja tutaj w nieruchomości. Następnym razem zainwestuję w jeszcze coś bezpieczniejszego niż nieruchomości, być może następnym razem w biznes. Natomiast staram się cały czas, żeby te pieniądze były w różnych miejscach. Wtedy nawet jak jedno miejsce nawala, to wszystkie inne ciągną później w górę. To jest święta zasada, jeśli chodzi o giełdę, o w ogóle inwestowanie, zarządzanie twoimi pieniędzmi. Kolejna rzecz jest taka, strzeż się właśnie przed rozpuszczaniem swojej firmy. Zawsze pilnuj kosztów, tnij koszty, zwłaszcza koszty stałe, jak tylko się da. Przemyśl 10 razy każdy wydatek. Zobaczysz wtedy, że będziesz osiągał sukces i twoja noga gdzieś ci się nie podwinie po drodze, bo czasem ludzie nawet zaczynają zarabiać dziesiątki tysięcy i dopiero noga im się podwinie w momencie, jak firma na przykład przechodzi z małej firemki, która miała 5-10 osób, na przykład na firmę 50 osób. Nie potrafią tym zarządzać, nie wiedzą, co zrobić i tracą wszystko. Firma potrafi wtedy zbankrutować, a ty tego nie chcesz. Ty chcesz stworzyć coś, co będzie działać. I ostatnia zasada. Ostatnia zasada, czyli zawsze staraj się pilnować swoich tyłów. Czyli zawsze staraj się zabezpieczać przed różnymi ewentualnościami, mieć plan B. Nie myśl o problemach, ale staraj się jak najwięcej zabezpieczyć, bo można to zrobić mądrze. Możesz mądrze zaplanować i właśnie tego też uczymy na Akademii Biznesu, w jaki sposób planować biznes, tak żeby w pewnym momencie nie wpadł urząd skarbowy i tak jak te słynne historie są wszędzie po internecie, nagle nie zniszczył całego twojego życia przez ten biznes. Staraj się zabezpieczyć przed tym, że przed dłużnikami czy przed osobami, z którymi współpracujesz, żeby nie było tak, że w pewnym momencie stracisz płynność i będziesz musiał zbankrutować, zamknąć firmę, bo ci ludzie nie płacą pieniędzy. Na to też jest sposób. Jest mnóstwo sposobów, jak zabezpieczyć się na różne ewentualności, tak żebyś po prostu nie musiał popełniać tych samych błędów, które ja popełniłem, które Piotrek, który był wcześniej, popełnił, który popełnili ludzie typu Nicolas Cage, Michael Jackson czy Dennis Rodman, o których przed chwilą mówiłem Ci. Także właśnie to wszystko będziesz mógł zdobyć. Już w niedzielę będziesz mógł zapisać się właśnie na ten kurs Akademia Biznesu i posłuchać również mnóstwo cennych informacji na temat tego, jak zakładać tą firmę. Zostaw maila tutaj z boku swojego koniecznie, bo na tego maila właśnie prześlę Ci informacje o tym wideo, będziesz miał informacje o webinarze, informacje o kursie, także warto, żebyś zostawił tutaj maila. I również mam tutaj konkurs, o którym wcześniej już wspomniałem, czyli do wygrania szkolenia i książki o wartości 1000 zł. 3 osoby wygrają, które udostępnią teraz tą stronę. Dzisiaj do godziny 20 udostępnią na Facebooku, tagując właśnie tam nas, czyli Akademia Biznesu Wyzwanie 90 dni i pisząc, co Ci się najbardziej spodobało w tym wideo, jakie informacje uważasz za najcenniejsze. Więc skomentuj, udostępnij i zostaw swojego maila. Ja chcę Cię zaprosić na pierwszym wideo na początku poprzedniej akcji. Był film właśnie z tego mieszkania, natomiast teraz chcę Ci pokazać, jak ono wygląda, jak kontynuuję ten projekt, ponieważ jest to mój nowy projekt biznesu, czyli wynajem właśnie wakacyjnych mieszkań, czyli kupujesz mieszkanie i później wynajmujesz je na krótki okres ludziom poprzez różne strony internetowe, które teraz są dostępne. Natomiast chcę Ci pokazać, w jaki sposób właśnie to mieszkanie się zmieniło, które widziałeś jeszcze na filmie. Tak teraz wygląda. O, proszę, oprowadzę Ci po kolei. Jest łazienka. Oczywiście również możesz też, jakbyś chciał do Tajlandii kiedyś pojechać, możesz wynająć sobie to mieszkanie u mnie. Natomiast całość projektu wygląda tak. Sami z żoną designowaliśmy, także myślę, że udało nam się to fajnie. Czuję się troszkę jak gej, ponieważ <laughs> normalnie oni mają talent do właśnie różnych rzeczy designerskich i tak dalej. Natomiast myślę, że fajnie wyszło. Możesz się tutaj rozejrzeć dookoła. Tu jest część właśnie ta living room, czyli część normalna do życia. Tu jest kuchnia. W ten sposób właśnie wygląda. Troszkę stuningowaliśmy to mieszkanie. Tu jest część jadalna. I również zupełnie nowy właśnie master bedroom, czyli sypialnia główna. Wygląda to wszystko teraz w ten sposób. Jest nowiutkie, piękne, gotowe do wynajęcia. Widok, mogę Ci pokazać, jakie mieszkania właśnie są w Tajlandii. Widok, proszę. 100-metrowej długości basen, ogrody, siłownia z najnowocześniejszym sprzętem, parkingi, ochrona, monitoringi i tak <laughs> dalej, więc pełny zestaw. Tu jeszcze możesz zobaczyć, jest kilka pudeł, natomiast tu jest garderoba, kilka pudeł jeszcze od rzeczy i druga łazienka ensuite. Więc tak wygląda teraz Tak wygląda teraz to mieszkanie i właśnie zaczynam je teraz wynajmować. Na czym polega ten biznes? Biznes polega na tym, że kupuje się mieszkanie i wynajmujesz później nie na długi okres, tak jak ludzie wynajmują na pół roku czy rok, tylko wynajmujesz, nie wszędzie to można zrobić, natomiast w miejscowościach, w których przyjeżdżają jacyś turyści, możesz wynajmować ludziom spokojnie 3-4 razy większą stawkę niż normalnie za długi okres, na dni, na tygodnie i tak dalej. Więc biznes z apartamentami na Akademii Biznesu w najbliższą niedzielę o godzinie 14 będzie już więcej na ten temat. Także ja już się z Tobą żegnam. Trzymaj się i miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!